Dzień dobry. Zapraszam na zajęcia z tematem niezwykle wdzięcznym. Będzie to pejzaż, który znajdziecie w załączniku, w linku podanym w opisie do tej lekcji. Ale to tylko inspiracja. Tak naprawdę chcę przede wszystkim pokazać, jak korzystając z metody jednej kreski można wyczarować na papierze niezwykle wdzięczny podkład, bazę do dalszej pracy, a czasami taki szkic w zasadzie bywa gotowy. Zasada jednej kreski to taka moja własna autorska nazwa, którą wykorzystuję do tego typu, do tej metody rysowania. Mianowicie prowadzę linię, obserwując rysowany temat, w każdym razie takie wybrane detale z tego tematu. Mogą to być budynki, może to być drzewo. I staram się przejść przez kadr jedną wyłącznie linią, możliwie zróżnicowaną w charakterze, w grubości. O, na przykład z takimi momentami. Mamy drzewa po obu stronach drogi. I na koniec przydaje się czasami szybszy akcent. Wykorzystuję taką właśnie bazę do dalszego działania, ale to jest fundament, do którego jedynie dodaję czasami pewne detale, no takie choćby jak droga. Ona może nawet nieco zakręcać. Droga w perspektywie. I tutaj włączam drugie narzędzie, białą pastel. No i czas na trzecie narzędzie, czyli pędzelek z akwarelą lub tuszem. Mam tutaj pędzelek i nieco ultramaryny. I to jest nowa linia. Nie chodzi o kolorowanie czy o wypełnianie tego, co już jest, ale o wprowadzenie takiej trochę niezależnej warstwy malarskiej, również możliwie jednym śladem malowanej, ze zróżnicowanym kontrastem.
Teraz włączę trochę zieleni w tę całą opowieść. O, przetarcia palcem też się przydają czasem, czy w ogóle malowanie palcem bywa wdzięczne. Papier zaraz zacznie błyszczeć, więc stanie się bardziej widoczne, co się na nim dzieje. Tak więc mamy duże plamy, mamy zróżnicowany kontur. Czas teraz skupić uwagę i dodać nieco kontrastu w jakimś jednym wybranym miejscu. Wykorzystam do tego również pędzelek, tylko tym razem liner z ciemną umbrą paloną. I w tym momencie zaczynam się bawić plamami, swobodnie je przekształcać. To już nie jest nawet postępowanie za fotografią, która, tak jak mówię, jest tutaj tylko taką luźną bardzo inspiracją. Można się momentami pobawić bardzo precyzyjnie. I teraz akcenty jaśniejsze, tak więc budynki, pędzelek, biała tempera, znak drogowy, który tu jest zgrabnym, wdzięcznym akcentem. Może jeszcze coś białego zamajaczy gdzieś tam w oddali za drzewem.
No i żeby całą tę historię nieco ubarwić większą plamą koloru, niebo i pastel olejna. Czasami nie decyduję się w ogóle na wprowadzanie nieba jako takiego. Ono nie jest czasem potrzebne nawet. I nie musi być niebieskie. No właśnie, może żeby to udowodnić, pójdę trochę w turkus. I jeszcze bardzo ciemną zielenią taki akcent cienia w tym najciemniejszym miejscu.
Żeby drzewa nie były tak symetryczne, powiększę troszkę to po prawej stronie. Od razu lepiej. No i może takie domknięcie też tą kredką po lewej stronie. No i żeby opowieść była nieco ubarwiona, przydadzą się dachy. Tutaj taki wdzięczny róż angielski. Niech zaświeci, podbiję go jeszcze pomarańczem. I po drugiej stronie nieco światła. Przyda się jeszcze jakiś najmocniejszy akcent w tym punkcie, od którego zaczynałem.
Kompozycja po przekątnej, więc całkiem spokojnie można błękit po prawej stronie dociągnąć do krawędzi. Najmocniejszy, najciemniejszy akcent w tym najważniejszym miejscu. Ono jest jak klamra, ono trzyma całość. Takich szkiców lubię zrobić kilka i zatrzymać się właśnie mniej więcej w tym momencie, kiedy dużo jeszcze jest pole dla wyobraźni i praca nie jest przegadana. Polecam metodę jednej kreski i szary papier, bo szarość daje tę wspaniałą możliwość pracy i cieniem, i światłem. Bardzo, bardzo ją lubię. Serdecznie Was pozdrawiam. Do zobaczenia. Tomek Wełna.